Cześć kochani, z tej strony Ania, miłośniczka dobrych składowo kosmetyków. Dziś zapraszam Was na test makijażowy. Nie będzie to długi film, bo testować będziemy tak naprawdę jeden produkt, na jednym chcę się skupić. I będzie to nowość od marki Paese, czyli ich puder malinowy. Tak, puder malinowy. Zaraz go otworzę, zobaczymy, czy pachnie malinką, ale powinien, powiem Wam szczerze, patrząc po składzie. I ten produkt jedna z Was poleciła mi w komentarzu, zerknęłam na skład i stwierdziłam, że jest to produkt warty przetestowania, właśnie choćby z uwagi na skład. Także jeżeli jesteście ciekawi, co ten puder ma do zaoferowania, jak wygląda, czy pachnie malinką, to zostańcie, oglądajcie dalej. I jak widzicie, ja już po części makijaż mam e, zrobiony. Jako bazę użyłam tego mojego ulubionego kremu, oczywiście od marki Sensum Mare rozświetlającego. Na to nałożyłam mój taki już sprawdzony w tym momencie podkład z Glam Shopu, konturowanie Veoli plus Stars, także miks, miks markowy. Ehm, przypudrujmy sobie może najpierw tą twarz, a za chwilę jeszcze opowiem Wam o składzie tego produktu i dlaczego uznałam, że jest on wyjątkowy, bo nie chcę, żeby mi się tutaj, wiecie, wszystko pozbierało tam, gdzie trzeba, nie trzeba. Tak wygląda opakowanie tego produktu, no jak z marki Paese, powiem Wam szczerze, tak typowo. I produkt, jak widzicie, jest leciutko różowy. O, bardzo fajne, jeszcze dodatkowe zabezpieczenie tutaj takim wieczkiem. Dobra, nie ma w środku siateczki, tylko jak widzicie wygląda to tak. I on pachnie maliną. Słuchajcie, on tak pięknie pachnie maliną. Otwieracie i od razu czuć taką mambę malinową. No, mm, przecudnie, przecudnie. Już mi się to podoba. Już mi się to podoba. Dobra, ja ten puder nałożę sobie gąbeczką, tak jak robię to zazwyczaj. I on, nie wiem czy widzicie, on jest taki lekko też różowy. Także zaraz zobaczymy, czy on nie będzie mnie, wiecie, w jakiś sposób rozjaśniał, czy ta malina <laughs> będzie widoczna. Dobra, zacznijmy sobie od czołka. Dobra. Mm, ale ten zapach maliny jest cudny, powiem Wam. Ten zapach maliny jest po prostu cudny. I z tego, co pisze nam producent, ma to być puder matujący. Jak wiecie, ja nie lubuję się w pudrach matujących, ale zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Może mnie nie wysuszy. Nałożę sobie też odrobinę pod oczy. Zobaczę, czy będzie mi wysuszał tą okolicę. Dobra, tak to wygląda. Mam przypudrowane czoło i tą część twarzy. I faktycznie on zmatowił mi tą buzię. Pierwsze, co widzę, to ta cera jest taka dość mocno matowa, ale nie widzę, żeby mi się coś osadziło na twarzy, więc może będzie dobrze. Jeszcze trochę sobie go dołożę.
Także twarz już mam przypudrowaną i jak wspomniałam Wam wcześniej, ta twarz jest taka dość mocno matowa. Powiem Wam szczerze, że ja takiego efektu nie lubię, ale zobaczymy, bo być może jak ten puder już, wiecie, tak się weżre w moją twarz, to będzie to wyglądać dobrze. Poza tym niektóre pudry na początku są takie bardzo, bardzo matowe, a później przeradzają się w taką satynkę, więc zobaczymy. Lecę jeszcze po produkty do konturowania, które mam i zobaczymy, jak będzie mi się konturować właśnie na tym pudrze. I z racji tego, że jestem taka dość mocno matowa, to do konturowania użyję sobie produktów bardziej rozświetlających. I nadal używam tego bronzera z Glam Shopu i powiem Wam szczerze, że on mi się bardzo spodobał. I tak jak mówiłam w tym filmie, to <laughs> będzie produkt, który całe wakacje, to będzie produkt, który ze mną zostanie przez całe wakacje, bo jest po prostu cudny. Pigment jest wyważony. Oczywiście jak nałożycie za dużo, to plamy będą, więc uwaga. Co widzę, co od razu Wam mogę powiedzieć, to na tym pudrze troszkę słabiej przyklejają mi się produkty. Ten bronzer zazwyczaj łapie mocniej, ale to może nawet i lepiej, bo jak macie taką ciężką rękę do kosmetyków jak ja, to jest mniejsza szansa, że porobicie sobie plamy. Jeżeli chodzi o róż, to też użyjemy sobie tego z Glam Shopu. Powiem Wam szczerze, że w momencie, kiedy ja sobie nakładam ten róż, to nie potrzebuję rozświetlacza. Także to mi się bardzo podoba. Już macie taki, wiecie, efekt glow, rumianą buzię. Takie idealne kombo na wakacje. Tak, i ten róż przykleja się troszkę słabiej na tym pudrze, ale mówię, no to wcale nie musi być minus, po prostu jak lubicie mocniejszy efekt, no to musicie troszkę dołożyć. Także przy okazji sprzedam Wam moje hity miesiąca czerwca i lipca do makijażu, czyli te trzy produkty z Glam Shopu. Tego używam codziennie. Codziennie i namiętnie, także jak dalej będą w promce, bądź też nie, no to polecam, bo są naprawdę świetne. Jeżeli chodzi o skład tego produktu, to tutaj korzystam sobie oczywiście ze ściągawki, żeby niczego nie pominąć. Mamy mikę, nie ma talku, więc na bardzo duży plus. Nie ma też żadnych syntetycznych polimerów ani takich innych rzeczy, więc też na ogromny plus. Co fajnego, mamy sproszkowane pestki malin, mamy olej z pestek malin, moja cera go uwielbia. Mamy olej z wąkrotki azjatyckiej, alantoinę, betainę, Mamy też ekstrakt z owsa. I z tego co widzę, to będzie to na pewno fajny, powinien być to na pewno fajny produkt dla cer przetłuszczających się, dla cer trądzikowych, bo te składniki pomogą Wam jeszcze goić Wasze zmiany, więc naprawdę na duży plus. Ale pamiętajcie, jeżeli macie przecudne produkty do pielęgnacji, ale te do makijażu nie do końca, no to to się troszkę gryzie, troszkę koliduje i ta skóra może Wam się dłużej goić. To tak z mojego doświadczenia Wam mówię, bo kiedyś też miałam problemy z cerą. Może nie miałam trądziku, ale jednak dość często pojawiały mi się jakieś zmiany, krostki. Teraz wygląda to dużo lepiej, bo wiem, jakich ja składników osobiście powinnam unikać i nie są to tylko <laughs> syntetyczne polimery, to pamiętajcie. Mocne strony tego produktu to na teraz tak pod kątem pielęgnacyjnym, co mogę Wam powiedzieć. Bardzo dużo składników pochodzenia naturalnego, jak wspomniałam wcześniej, składniki, które pomogą w gojeniu się Waszego trądziku. Mamy dwa w jednym, czyli mamy pielęgnację plus makijaż, tak? Ponieważ te wyżej wymienione rzeczy w tym składzie się znajdują. Mocna strona, czyli też wykończenie tego produktu, bo to jest mat, to jest taki mat mat, ale jak na razie nie czuję uczucia ściągnięcia, a ten różowy kolor, on mm, widzę, że raczej nie rozjaśnia, ale jednak jakby troszkę pomaga ujednolicić ten koloryt na skórze. Nie wiem, takie mam wrażenie. Może minimalnie rozjaśnia. Nie wiem, powiem Wam szczerze, tutaj w tych lampach tak za bardzo nie widać. Zaraz jeszcze pójdziemy do światła dziennego albo przy obróbce będę wiedziała, także gdzieś Wam tutaj napiszę, czy on rozjaśnia, czy nie, ale wydaje mi się, że raczej nie. Także kochani, jest godzina, nie wiem czy będzie widać, ósma trzydzieści. Ponoszę sobie cały dzień ten podkład w ciągu dnia, postaram się nagrać dla Was parę przebitek i przechodzę wieczorem.
A tu widzicie moją skórę po około półtora godziny od nałożenia makijażu i jak widzicie, nadal jest matowa i prezentuje się to bardzo fajnie. Nic mi nigdzie nie powłaziło, no może z wyjątkiem oczu, ale to nie jest puder pod oczu. Niestety nie wiem, gdzie jest moje nagranie z podsumowania. W skrócie, świetny puder, bardzo dobrze się utrzymał, nic się nie wyświeciło zbyt mocno, więc za tą cenę i z tym składem jest to świetny produkt, więc naprawdę Wam go polecam. Postaram się nagrać jeszcze coś i dopowiedzieć.